Ewidentnie faul, jak nie wiem.
To znowu mamy z bliska kar...
Dacie radę.
Yy, wolny.
Dalej panowie, strzelcie tego.
Z tego samego miejsca praktycznie.
No, no, no. Trochę głębiej.
Nie jest źle. Dajemy na razie popalić.
No ciśniemy, ale kurde, no musimy strzelić tego pierwszego gola, bo inaczej nic z tego nie będzie. Wystrzelają się.
A, cześć!
Ej, ale kurde, gramy wyraźnie lepiej od nich jednak. Myślałem, że będzie bardzo równo.
Kątem oka, z boku.
Musi być, każdy musi być. <laughs>
Czekasz na gola?
No tak nie wiem kiedy wiesz, jak wyłączę, na pewno będzie gol. Więc wszystko przegapię. Albo mi ręka uschnie prędzej.
Ej, nie patrz teraz, straszne rzeczy.
A, nie! Dobra, teraz po naszej stronie.
Trzymaj wyżej.
Wszystko na siłę. Wystarczy technika, kurde.
Ale chcą strzelić.
Przelobować piłkę wystarczy. Jeszcze bardziej bramka wyszedł, kurde. To jest to, że chcą strzelić.
Kurde, za moich czasów jak był źle wyrzucony, to się oddawało przeciwnikowi niestety.
Ale jemu wyleciała, bo jest mokra piłka po prostu i...
Sędzia jest skąd?
Tak? To lepiej niż w meczu z ruskimi mieliśmy.
Czemu? Dobrze właśnie.
Ale dobrze sędziował.
Dobrze. Co?
<laughs> A czemu telefon zamiast wyszukiwać twarzy wyszukuje puste puszki? A czy puste butelki?
Nie napoiłeś go przed wyjściem.
<laughs>
A to zawsze ten tutaj idzie.
Coraz mocniej się napadać.
Nie, to chyba na zbliżenie chodzi.
Wygram, wygram.
Kurde, po co to?
No właśnie.
Ale nas nie bawi remis.
<laughs> No albo jednak nie.
Za dużo piłek dawają kurde, na środek i do Lewandowskiego. Pukami powinni kurde, rozciągać te piłki.
Oni tylko w nim chyba nadzieję widzą na tym wygraniu tego meczu.
Ale, ale Czechów skrzydłami też ciężko obejść.
Ale oni...
A widziałeś ten, czekaj.
Ale więcej akcji stwarzają nasi.
No, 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 no.
Szybkie mniej.
A widziałeś ten mecz ostatni? E, czekaj, Ukraina, ktoś tam jak ten? E, sędzia popchnął tego?
Ukraina, Szwecja.
No wywalił go i tyle.
No.
<laughs>
No i co wtedy się dzieje?
No wtedy sędzia jak powietrze. Jakby go nie było.
Sobie daje kartkę?
<laughs> I schodzi.
No szybciej! Jezu, gdzie tu? Piszek Błaszczykowski lewy, będzie bramka! Będzie bramka!
O, cholera! A to o co chodzi z tą tolerancją na tych, na rękawach niebieskich ten?
Żeby nie klepać czarnych.
A, a to jest tylko jeden, <laughs> mam najbardziej przerąbane. <laughs> O fuck!
Spoko, spoko.
O! Całe szczęście. Bo już bym kasował to nagranie.
No ale właśnie musimy uważać, bo my się tam dobrze bawimy, a tu kurde wiesz, chwila, moment i wejdzie głupi, nie?
No, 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 ewidentny. No właśnie. Kurde, prawa ręka mi już cierpła.
<laughs> Weź się na czymś oprzyj.
Statyw jakiś muszę mieć.
Tu na kufel.
Ja bym musiał iść tam, kamerzysty to chodzili, to mówił, <laughs>
Kefir,
<laughs> Se
zostawili.
potrzymaj chwilę telefon.
postawiam jakoś gdzieś tutaj. Mają tą flagę dzisiaj rozwijać, nie?
No.
Tą mega wielką.
Tak.
Kurde, to był strzał na bramkę?
To wesprę się na chwilę.
Pierwsza połowa będzie zero zero.
No, też tak myślę.
No, ale...
Szwecja z Anglią też się zaczęła dziobać dopiero w drugiej połowie na maksa.
No.
A jednak już przyszło, cześć.
Dobra. Prędzej mi telefon padnie, zanim coś nagram. Nie damy się. Ole, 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 ole. Nie damy się. Nie damy się. By zeszli już z tą świadomością, że już są do przodu.
Powinien się trochę inaczej powinien nastawić, nie? A tak cały czas biegowo, biegowo, za dużo dostają.
Właśnie, właśnie.
Więcej piłką powinien grać, tak jak Hiszpanie.
No, no, no. O, właśnie, ci to grali wyśmienicie.
To, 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 to oni Hiszpanie, oni mają grają ślicznie. Oni się z meczu na meczu bardziej...
Coraz lepiej, no, wgrywają się.
Każdy mecz więcej zawsze jest stres, nerwy.
Niedokładne podania.
No wiadomo, murawa, ślisko też jest
No.
Nie wiadomo, kogo śpiewają.
To gdzieś była para młoda, ale już chyba poszli, to chyba dla nich, na ich cześć.
Ale to wesele.
A, no. <laughs> No pokażcie coś jeszcze przed przerwą.
Ale oby wam się. Nie, jedziesz, jedziesz polu karnym, jedziesz.
Nasi się chyba szybko męczą.
Za długo było.
Rosja, Grecja zero zero.
Kurde.
Wszystko do Lewandowskiego.
No właśnie, tylko do niego. Sam nie dasz rady! Aaaa! Tak.
Piękna piłka była.
No.
Murawski, ty.
Kurde.
Ale rzut rożny powinien być.
No, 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 no.
A ten po, ty piątka pokazał. O. W rugby nie gramy, kurwa.
Obyście nie strzelili. Ty, toń! Wybij to, wybij! Jezu, co to siatkówka?
No tutaj, dupka. Łapami macho, jak nie wiem.
Musi mi sobie Pilsnera.
Oczy mu łapy, kurwa.
Tak, bardzo dobrze. Każdy, kto pije Pilsnera teraz, to się powinien wstydzić.
No właśnie. Biało-czerwony!
Okres godowy.
<laughs> Się zaczął.
No.
O, już jest wiatr. Jak to przyjdzie, to ja pierniczę.
No, albo jak?
<laughs> Będziemy się stało trzymać.
Mam startować.
Za mecz musiano.
Muszę jego flagę nagrać, tylko flagi nic nie widać.
To jest kefir z flagą.
O, widać, białe płótno. Ole, ole, ole. Kefir ma flagę. Kurde. O, ja pierdolę! To był fuks! Tyton daje radę!
Tak jest!
Znowu się rzucił w lewą stronę!
A to... Ja też umiem.
Jak?
Nawet nie umiem gwizdać. A ja umiem.
Ja mogę za ciebie. Trzy, cztery. Fu, nie wyszło.
Zawsze na lewą stronę idzie.
A.
To jest jego ulubiona strona, jakby lewa, nie?
No tak.
Dasz radę. Byle jak, oprujesz ludzi, ale lepiej się nauczysz. A tak nie umiem jakby to.
Dzięki, dzięki.
Oj!
Miecic kłamczuk tam.
Stuku puku!
Zdrowie!
Ej, to siedzi!
Mamy pierwszą bramę!
Samo szkliwo.
No jak? Ale co jest? To mnie wkurwia taki mecz.
Jak to pierdolnie, to... Tyton!
Dla mnie to jest kurwa, nie wiem, najlepszym zawodnikiem.
Tytus!
Najlepszym zawodnikiem na kurwa na boisku. Tyton.
No właśnie.
Faszyst!
Reszta to jest dno.
<laughs>
Kurwa, w drugiej połowie to myślałem, że będzie lepiej grać, kurwa nie grać, ale jest gorzej
Jest gorzej.
W Holandii mówią na niego penalty killer, bo wykańcza wszystkie karniaki.
niż przy pierwszą.
<laughs>
Co to jest, kurwa?
To jest miszmasz i tyle.
Idę się wsika, bo już mnie cholera bierze.
Gandzia!
Jakby co będziemy krzyczeć.
Kurwa, tak to ja mogę sam uderzyć! Sam mogę tak uderzyć!
I co?
Kurwa, kurwa, pierdolone!
I co to jest?
Brawo! Brawa za Tytonia! Bo Tytoń jest najlepszy! A, Pola... A reszta beznadzieja!
Stało się stało! Polska do domu. I jak widzicie, jedno wielkie gówno z tego wyszło.
Nie, jesteśmy w domu.
Małe podsumowanie.
Paweł chyba się najebie zaraz.
Dwa słowa.
Ej, w sumie ja myślę, że pap się cieszy z przegranej, wszyscy się najebią.
Paweł, Paweł.
Będzie chlanie!
Nie chce mi się żyć.
Polska dała dupy.
Kefir, to twoja wina, ta flaga jest za mała.
Ale jest przynajmniej, a ty co?
Proszę Państwa, jesteśmy po przegranym meczu <laughs> Polska-Czechy, po prostu, a czujemy się wybornie, ponieważ mamy tu burzę, jesteśmy na deptaku, jedziemy tym oto Cadillaciem. Jesteśmy trochę oblani.
Nie, nie, powiem wam tak. To nie jest zwykły deszcz. To ten u góry się smuci, żeśmy przegrali tak ważny mecz.
Tak, to są po prostu płacz niebios, <laughs> bo wiedzą, że myśmy grali lepiej, ale przegraliśmy jak zawsze, więc ogólnie czekamy na powrót do domu i będzie ostro.
Krótko mówiąc, daliśmy dupy, jak w każdym innym meczu. Polska biało-czerwoni.
Polish ass is the best.
Yeah, exactly.